No i widzowie, <clears throat> to jest filmik na dzień kropki, bo dlatego nagrywam te jelenie, bo możecie zauważyć, że one mają kropki. Zobaczcie, pokażę wam teraz je z bliska. O, widzicie? Mają kropki. To pasują świetnie na dzisiejszą okazję. To jest jego mama, też ma kropki. I tu jest mały, mały, widzicie, też ma kropki. O, czekajcie, wezmę wam go do ręki, bo on jest mały i ciężko to zobaczyć. O, zobaczcie. Też ma kropki. I to widać teraz. No to go z powrotem dajemy do mamy. Właśnie tak. No i to jest filmik na dzień kropki, bo dzisiaj Światowy Dzień Kropki. A na koniec będzie superowa niespodzianka.